Grzegorz, czasy takie nastały, że trzeba sobie pomagać i tak naprawdę też wyszedłeś z inicjatywą tutaj z kolegą właśnie, żeby pomóc Ukraińcom. Trwa jeszcze zbiórka, do piątku można do 17, tak, przynosić dary.
Tak, do siedziby klubu do piątku do godziny 17 zbieramy. Jesteśmy w kontakcie z panią z Urzędu Miasta, która po zakończonej akcji zbierzemy to wszystko w jedną całość, bo tu się okazuje, że to nie jest tak, że zbierzemy, możemy jechać sami na tą granicę i z tym coś tam zrobić, bo to się musi odbyć troszeczkę inaczej. Też o tym nie wiedziałem. Po skończonej akcji ja to wszystko, co tu będzie, leki, żywność, koce, zawiozę tutaj do Urzędu Miasta, bo tam jest taka większa zbiórka tych wszystkich rzeczy z Ostrowa. No i wtedy będzie podjęta decyzja, jakim transportem i tak dalej. Ja jestem oczywiście do dyspozycji, ale to już będą jakby władze tutaj, osoby, które za to odpowiadają.
To nie jest jedyny element twojej pomocy. Wystawiliście też z kolegą właśnie ten motocykl taki kolekcjonerski. On chyba też cieszy się dużym zainteresowaniem i też pieniążki z niego zostaną zakupione na rzeczy, które są potrzebne właśnie tam na wojnie.
Tam jest link pod motocyklem, że to już iść będzie jakby przez Fundację Pomóc Ukrainie. Tak, zainteresowanie jest to motocykl taki w stanie dużego spoczynku, ale był, no tak jak wspomniałeś, to jest to kolekcjonerski, który dosyć fajnie wygląda i chciałbym z tego miejsca wszystkim podziękować, bo nie spodziewałem się, że to sięgnie takiej kwoty. Do piątku licytujemy i w piątek oczywiście jak się wszystko już zakończy, to przekażemy, jaka kwota po prostu będzie przekazana na fundację.
Uważam, że należy pomagać. Kiedyś Polska była w sytuacji takiej, że otrzymywaliśmy dary z Zachodu. Dzisiaj możemy my pomóc, więc nie widzę żadnego problemu z udzieleniem pomocy narodowi, który jest ciemiężony przez inny naród.
No, pomagać trzeba pomagać każdemu, kto jest zwłaszcza w stanie wojny, tym dzieciom, tym matkom, wszystkim. Jak to patrzy się na to wszystko, to łza się kręci wokół. I trzeba pomagać, bo trzeba mieć ludzkie serce, jakiś ludzki odruch.
Całkowicie jestem przeciwny jakiejkolwiek wojnie, a wojna wywołana przez Putina w mojej ocenie jest zbrodnią.
To jest bezmyślność, to jest głupota po prostu, bo to jest no nic dobrego jest, aby jest ludzkie cierpienie i nic więcej, bo to nic do dobrego nie prowadzi, ta wojna i to wszystko.